Hello, hello, 8 stycznia, dzisiejsze dostawy. Tutaj mamy łatę TAS Uni 600. Przyszła na zamówienie klienta. Tutaj są profile 3-metrowy, 2-metrowy, 1,75 m, dwa krótkie. W tym kartonie tutaj są łańcuchy do tej łaty oraz profile, żeby połączyć poszczególne elementy. No i oczywiście wózki z kółkami oraz zgarniacze. Dzisiaj także przyjechały zawiesia do kręgów. Tutaj się zmienił udźwig, bo teraz jest na 2,25 tony, a było na równe 2 tony. Mam także nakolanniki żelowe. Tutaj są wkładki nakolannikowe do kieszeni. Natomiast w tym kartonie, już go otwieram, muszę wziąć nóż, są rękawice. Wszystkie ceny będą na Facebooku oraz na sklepie internetowym. Serdecznie zapraszam. Kolejny dzień, kolejne uzupełnienia. Dzisiaj wtorek, 10 stycznia. Przyjechały łopaty te czerwone hartowane, do tego trzonki profilowane. Tam jest też 5 dodatkowych trzonków do sprzedaży osobno, nie z łopatą. Kilka par grabi wzmacnianych oraz trzonki do grabi. I był kolejny kurier. Dzisiaj jeszcze przyjechało koło pomiarowe ze Stanleya. Najzwyklejsze taśmy ostrzegawcze w rolkach po 100 metrów bieżących oraz markery. Te najzwyklejsze, trzy kolorowe, ale one już jutro wyjeżdżają. I jednokolorowe z cienkimi końcówkami.